Cześć, witam się z Wami na kolejnym vlogu. Witam się z Wami ponownie z warsztatu, ale nie jest to vlog warsztatowy, będzie to vlog biwakowy. Tym razem wybieram się ponownie w Bieszczady, bo Bieszczady to wspaniałe miejsce, więc warto odwiedzać je jak najczęściej. Szybko Wam pokażę, na jakim etapie jest pakowanie całego sprzętu. Tu zresztą widzicie ciężarówka, do niej wrócimy niebawem. Cały update, co i jak, co tu się dzieje, wszystko Wam powiem. Ja myślę, że niebawem w następny vlog potencjalnie będzie na temat ciężarówki. Tak aktualnie wygląda cały stan zapakowania, jak widzicie. No jeszcze nie wszystko zapakowane, jest jeszcze sporo miejsca, trzeba będzie trochę poogarniać, dołożyć. Tutaj jest cały rozpierdziel, że tak powiem, rzeczy biwakowych. Układam to powoli, bo dawno nie byłem na biwaku i trochę się zrobiło tu bałaganu. Szybko sprawdziłem jeszcze pogodę i w zasadzie okazuje się, że mamy mały problem, bo no jest już w zasadzie koniec wakacji i zbliża się taki dosyć chłodny tydzień. Ma być w nocy około 4 stopni. Nie byłby to problem dla mnie, ponieważ mam ogrzewanie i mam kominek, ale jedziemy teraz w trójkę. Zabieram dwóch znajomych, którzy chcą poznać trochę przygody biwakowania, więc chcę im pokazać, jak to wygląda. I o ile jestem przygotowany na to, żeby ogrzewać jeden namiot, no to już namiot dachowy i ten duży rozkładany, no to się zaczyna robić wtedy problem, bo trzeba było uruchomić i kominek, i webasto, i logistycznie może być to pewien problem, bo jedziemy w poniedziałek. Dzisiaj jest niedziela, jedziemy jutro po pracy, więc w Bieszczady dojedziemy najprawdopodobniej około 22, coś w takich godzinach. No i to jest problem, ponieważ żeby przygotować kominek, trzeba mieć opał, a o 22 zbieranie opału będzie no niestety dosyć problematyczne, bo będzie już ciemno, będzie ciężko znaleźć wystarczającą ilość opału, żeby ogrzewać się całą noc. No i tak jak już pewnie wiecie z poprzednich vlogów, no ogrzewanie kominkiem przez całą noc w namiocie jest problematyczne, bo trzeba się budzić co parę godzin, dorzucać, co jest no gwarancją tego, że człowiek się nie wyśpi. A ja Wam teraz jeszcze szybko pokażę, jak pakuję rzeczy, co pakuję. A w zasadzie dam Wam też krótki update, co się działo w ciężarówce. No Unimog się doczekał rejestracji. No i teraz aktualnie jestem na etapie naprawy tego układu hamulcowego. Znalazłem chochlika, był wyciek na elastycznych przewodach. Cieszę się, że go znalazłem, bo no, hamulce ważna sprawa. Najprawdopodobniej w następnym vlogu będę Wam pokazywał cały proces wymiany tego, wymiany płynu razem z tymi elastycznymi przewodami, więc wszystko będzie niebawem. Parę rzeczy kolejnych nowych się pojawiło, a więc wszystko niebawem.
Dzień dobry, witam się z Wami już kolejnego dnia. Jesteśmy już w Bieszczadach. Wczoraj przyjechaliśmy godzina 23, poszliśmy spać koło pierwszej. No i udało się, dotarliśmy i było zimno w nocy. Znaczy, u mnie było całkiem spoko, bo ogrzewanie działało, Webasto się sprawdziło. W tym namiocie, bo jestem dzisiaj spałem w namiocie dachowym. Zresztą to Wam szybko pokażę. Tutaj miałem temperaturę bardzo dobrą, w zasadzie nie musiałem nawet się zamykać. Było super ciepło, myślę, że było około 20 paru stopni na pewno. Chłopaki mieli trochę gorzej, bo zaraz Wam pokażę całą instalację i wytłumaczę dlaczego, ale pokażę Wam, jaki mam widok z okienka. Patrzcie to. Ja muszę się jeszcze trochę dobudzić i zbieram się z namiotu. Pewnie jakaś kawka, śniadanie, więc zapraszam. Taki mieliśmy dzisiaj setup. No dzisiaj trzeba było już odpalić Webasto, bo no 4 stopnie w nocy zrobiły swoje. Robiliśmy mały eksperyment. Rurę musieliśmy taki dwójnik zamontować do mnie do namiotu, do dużego namiotu. No i tak, problem był taki, że nie można było tego puścić na maksa, bo jakbyśmy to puścili na maksa, no to ja bym się dosłownie gotował. A chłopaki tutaj trochę marzli, no ale lepsze to niż nic. No dzisiaj już najprawdopodobniej zamontujemy kominek w dużym namiocie, więc chłopaki będą się dogrzewać kominkiem, a ja będę sobie śmigał na takim setupie, jak mamy dokładnie tutaj, czyli troszkę będzie tutaj u mnie grzało, troszkę do nich, plus oni gratis będą mieli kominek. Mamy też trochę sąsiadów. No jest jednak koniec sezonu wakacyjnego, więc nie uniknie się sąsiadów. No i z drugiej strony też stoi sobie taki kamper za krzaczkiem. Ale widok jest przedni. Panowie sobie chillują z kawką pyszniutką. I ja też, więc życzę Wam smacznej kawusi. Chłopaki właśnie przygotowują tam z tyłu śniadanie. Ja w międzyczasie muszę to trochę popracować, bo przyjechałem tutaj na pracę zdalną. Testuję, jak to się sprawdzi. Tutaj jest moje stanowisko. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Tu będę pracował. A pewnie się będę przenosił tam z miejsca na miejsce, ale na razie stąd wystartuję. Zobaczymy, jak się pracuje.
No a tak jak mówiłem, chłopaki tam się krzątają i robią najprawdopodobniej jajecznicę. Czas jest zdecydowanie ograniczony na tym wyjeździe, bo tak jak mówię, muszę pracować zdalnie. No dzisiaj myślę, że uda mi się pracować do mniej więcej 13, więc nie zostanie nam za wiele dużo czasu. Jutro też muszę pracować, a jutro też wracamy, więc to jest taki bardzo testowy wyjazd. W zasadzie bardziej, żeby chłopaki poznali sobie życie biwakowe, zobaczyli, jak tutaj się biwakuje ze mną. A ja testuję w zasadzie Starlinka, testuję, jak się pracuje zdalnie w takich warunkach i najprawdopodobniej jak wszystko pójdzie dobrze, wszystko się sprawdzi, no to jeszcze we wrześniu planuję taki wyjazd tygodniowy, gdzie będę właśnie pracował zdalnie i podróżował po Polsce z miejsca na miejsce, taki solo wyjazd i zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Siedzę sobie w namiocie, bo trochę słoneczko przyszło i tutaj takie fajne miejsce sobie zrobiłem, że mogę sobie właśnie się ułożyć, położyć, trochę popracować. Jest godzina już 14, trochę się przedłużyła praca niestety. Muszę jeszcze chwilę popracować, zresztą chłopaki zamiast zbierać sprzęt, <laughs> no poszli sobie w kimę, nie? Tam kimają sobie w namiocie, no. Że tak powiem, wkradł się taki moment, w którym potrzebujemy trochę sobie odpocząć, pochillować i właśnie to robimy. No od tego są też biwaki, nie? Nie z wszystkim trzeba się śpieszyć. Co prawda był plan taki, że mieliśmy sobie iść oczywiście w górki, ale nie idziemy, chillujemy, zobaczymy, jak długo będziemy chillować. Jak nam się dzisiaj uda zebrać, to zrobimy sobie jakąś krótką może trasę, albo po prostu pojedziemy sobie coś zjeść. Być może odwiedzimy Pawła Nie Całkiem Świętego, czyli klasyczny klasyk w Bieszczadach. A jeśli nie, jeśli zostaniemy tutaj, to pewnie skoczymy gdzieś może do sklepu, tylko namiot zostawimy. Zbierzemy sobie jakiegoś opału, albo kupimy też opał w sklepie, bo mamy dzisiaj w planach kominek odpalić, żeby było trochę cieplej w nocy. No i będziemy chillować i być może jutro uda się coś więcej porobić, jakieś atrakcje, a jak nie, no to cieszymy się tylko spokojem i przyrodą. No i w końcu udało nam się spakować, jest godzina 5, trochę to potrwało, zanim odpoczęliśmy, wyspaliśmy się, chłopaki tutaj srogą drzemkę walnęli. Spakowaliśmy się, no i jedziemy coś zjeść. Myślę, że Paweł Nie Całkiem Święty wleci, więc zapraszam Was na pyszności. Jednak rezygnujemy z Paweł Nie Całkiem Święty, bo była kolejka i nie było gdzie zaparkować. Ale tutaj nie wygląda dużo lepiej. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Bo widzę, że jest tam sroga kolejka. Też nas czeka czekanie. Powiedz, Maciek, jak jesteś bardzo podekscytowany tym jedzeniem.
Jestem bardzo, bo jestem bardzo głodny i po dzisiejszych wędrówkach myślę, że nam się należy.
Dobra, to pod spotkanie. Ja mam kofolę, a chłopaki piwko. Zdrówko.
Gdzieś tam pospacerować też. A podeślę. Od razu ci podeślę.
To jest mała No już wyszliśmy, a tam wciąż kolejeczka. Jest godzina, już wam mówię, która 6:30 jest. I cały czas się kręci w schronisku aniołów naleśniki gigant. Bardzo dobre, mega dobre. Mamy do zrobienia jeszcze zakupy, prawda?
Tak, tak.
Zakupy zrobione i mamy dosyć ciekawy produkt. Już wam pokazuję. Mamy taki ciekawy produkt. Pierwszy raz taką kolę widzę. Będziemy testować. Będzie dzisiaj degustacja Royal Crown Cola. Dobra, jesteśmy zapakowani. No i znowu misja szukania opału. Jedziemy szukać jakiegoś drewna kominkowego, żeby wrzucić do kominka, żeby się za bardzo nie narobić przy jakimś tam przycinaniu drobnego drewna, które znajdziemy gdzieś tam w lesie. A jak wiemy z doświadczeń moich, to nieproste jest znaleźć tutaj drewno kominkowe w Bieszczadach, szczególnie tutaj. No nic, zobaczę, może w sezonie letnim będzie prościej i coś się uda znaleźć. Patrzcie, co tu mamy. Mamy drewno, udało nam się dostać. Dawid jest obłożony. No to się nazywa pick-up roboczy, nie? Dosłownie. W ogóle zaraz wam wszystko opowiem, skąd mam te drewno i jak to się wydarzyło, że udało nam się tak szybko znaleźć. Ale mieliśmy super teraz sytuację. Tankowaliśmy diesla do Webasto. No i w zasadzie za płotem było... Widzieliśmy takie po prostu kawałki drewna i zapytaliśmy się, czy moglibyśmy kupić i okazało się, że państwo w zasadzie nam dali takie już przygotowane na zimę skrawki do kominka. Super, naprawdę zawsze fajnie poznać miłych, życzliwych ludzi, którzy w zasadzie nawet nie chcieli później od nas żadnych pieniędzy, tylko po prostu powiedzieli: macie, bierzcie. Zresztą widzieliście, jak to wyglądało w samochodzie. No i też państwo prowadzą agroturystykę Zielone Wzgórze. Tutaj wam, nie wiem, czy złapię fokus, złapał fokus. Jeszcze wam napiszę wszystkie te dane w opisie filmu, więc jakbyście byli w Bieszczadach i chcielibyście zwiedzić jakąś agroturystykę, to wpadajcie, bardzo fajni państwo, polecam. A wróciliśmy na to samo miejsce, ponieważ no byliśmy już załadowani pełni drewna, no i bez sensu było szukać czegoś daleko. Nie tak całkiem, może nie tak całkiem to samo miejsce, bo jesteśmy w zasadzie no jakieś 50 metrów dalej. Tutaj na takim, mamy zdecydowanie teraz dużo więcej w takiej przestrzeni płaskiej. Zrobimy sobie pewnie dzisiaj ognisko, jak się uda. Kominek dzisiaj na pewno nie pójdzie w ruch, bo panowie chcą się dobrze dogrzać. Już tam krótki spacerek robią. Więc pewnie teraz zostawimy jeszcze furę. No i zrobimy sobie krótki spacer tutaj, bo nie za dużo pospacerowaliśmy. Zjedliśmy dobre naleśniki. Ogólnie te porcje były całkiem srogie. Ja jestem bardzo zadowolony. Chłopaki też są bardzo zadowoleni z jedzenia. No, tak by to miejsce też nigdy nie zawodzi, nie? Tak samo jak Paweł Nie Całkiem Święty też nie zawodzi, ale nie udało się, bo kolejki były za duże. No a teraz idziemy jeszcze na szybki spacer, zobaczymy, gdzie nam się uda dojść.
Sezon kominkowy uważam za otwarty. Dzień dobry, witam się z Wami kolejnego dnia. Przetrwaliśmy noc, kominek się sprawdził, sezon kominkowy otwarty, zresztą widzieliście. No było, chłopaki się dobrze dogrzali w tej nocy, nie zmarzli, było naprawdę mega im ciepło. Ja oczywiście grzałem się webasto, więc ja mam cały czas warunki komfortowe. No ale dzisiaj w końcu mam dzień wolny. Jeszcze nie wiem, co zaplanujemy. Wszystko w zależności od tego, jak szybko uda nam się zebrać z biwaku. Ale na pewno dzisiaj trzeba wziąć prysznic i no, trzeba troszkę poganiać samego siebie, co zaraz uczynimy. Ale najpierw jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, którą jakiś czas temu już kupiłem, ale jeszcze Wam nie pokazywałem, więc chodźcie ze mną. Kabinę prysznicową już znacie pewnie, bo to jest klasyczny Decathlon, ale wieje. Ale nie wiem, czy będzie widać teraz, postaram się Wam pokazać. O. Kupiłem taki kibelek. Bardzo spoko jest, bo co w nim jest spoko? To jest to, że on jest na takie folie. I w zasadzie to jest mega spoko, bo te folie są tak naprawdę biodegradowalne, więc one się całkowicie rozkładają. Po otwarciu ta folia w ciągu 3 miesięcy się rozpada. I teraz tak, co jest tutaj takim dużym atutem? To jest to, że można załatwić swoje sprawy, kliknąć sobie tutaj guziczek, wtedy toaleta sobie wciąga całą zawartość, którą tutaj zostawimy, zgrzewa w takie worki, które po prostu można wyrzucić. One są szczelnie zamknięte, nic nie śmierdzi, one to jest bardzo, że tak powiem, sterylne względem jakiejś chemicznej toalety i jest to naprawdę mega fajny patent. No on jest przede wszystkim bardzo lekki, składa się do mniejszego rozmiaru niżeli taka chemiczna toaleta. I no jest bardzo wygodny, po prostu jest bardzo wygodny. Te worki w zasadzie można wyrzucić gdzieś do śmieci. Teoretycznie można zakopać je, bo tak jak mówię, one są w pełni biodegradowalne, ale mam pewne opory zakopywania takich rzeczy ze względu na to, że mimo wszystko, że to się rozpada, mam takie wrażenie, że ten kolor jakoś tak odstrasza. No nie wiem, jakieś wyrzuty mam sumienia, jeśli miałbym to zakopać, więc wolę to zabrać ze sobą i po prostu wyrzucić do śmieci normalnie. Kawa już wypita. Chłopaki siedzą i chillują zamiast <laughs> na telefonach, zamiast patrzeć tutaj na wodę, jak sobie płynie, to siedzą na telefonach. Ogólnie tak wygląda nasz biwak. Ja jeszcze Wam trochę pod słońce pokażę, jak to wygląda. No więc ja se spałem standardowo w namiocie dachowym. No tutaj. A chłopaki we dwójkę na polówkach w pomoli namiocie z kominkiem. Ogólnie do poprzedniej nocy chłopaki mi powiedzieli, że zgrzali się, że mieli saunę.
Że ciężko mieli utrzymać taką temperaturę stałą w kominku i był taki moment, że spali w zasadzie bez koszulek, a był taki moment, że musieli się ubierać, tak więc no. Niestety jest tak, że z tym kominkiem jest tak, jak już kiedyś wspominałem, żeby rzeczywiście móc spać całą noc w nim, no to jest bardzo ciężko to przygotować, żeby on tak naprawdę mi się udało tylko i wyłącznie do 4 godzin maksymalnie bez dokładania grzać kominkiem, żeby on jakąś tam stałą temperaturę dawał. Tylko że on wtedy nie daje tak dużo temperatury, tylko podbija o parę stopni, bo tam cały czas się powoli żarzy. Pokażę Wam jeszcze gadżet, którego w zasadzie chyba tylko raz używałem. Zrobimy, jest ciepło, ładne słoneczko, więc zrobimy sobie lód. Jest Ice Maker. Wypijemy tą kolę, którą wczoraj kupiliśmy z kostkami lodu. Ogólnie te kostki lodu powinny się mniej więcej jakieś 15 minut zrobić. No nic. Odpalimy to. Skorzystamy z, że tak powiem, gadżetów, które mamy. Zrobimy sobie Coca-Colę z lodem. No to czekamy na lód i będziemy degustować Coca-Colę oryginalną. Dobra, i niby gotowe. Klikamy, cyk. No i mamy lód. Tu trzeba wyciągnąć. No nie chcę wychodzić. A, jest, wyszło. No i ekstra. Zaraz podaję lód. Coca-Cola nalana. To jest właśnie oto oryginalna Royal Crown Cola. No i testujemy. No to tym razem smacznej coli. Ogólnie oceniam kolę na bardzo dobrą. Kola z lodem w takich warunkach to jest dobra sprawa. Powiem szczerze, rozważam, czy nawet nie lepsza niż ta taka oryginalna Coca-Cola. Mi bardzo smakuje. A jak wam?
Bardzo dobra.
Bardzo dobra, nie?
Oceniam to na piątkę z plusem.
Otworzyliśmy namiot z każdej strony, każde drzwi, każde okna. W zasadzie jak się wszystko otworzy, to jest z każdej strony namiotu jest otwarcie. Dlatego też kupiłem ten namiot, żeby on się właśnie nadawał na lato. I powiem wam szczerze, teraz jak lekko wieje wiaterek, mimo że jest kominek odpalony, no to jest całkiem znośnie tam. A chłopaki se na śniadanie robią kiełbasy se smażą, bo mieliśmy kiełbasy zrobić na ognisku, no ale nie udało się, nie daliśmy rady. No i teraz w takich warunkach, mimo że jest odpalony kominek, Smażą się tam kiełbasy, jak to wszystko jest otwarte, no jest ten lekki wiaterek, no to siedzi się tam dosyć przyjemnie, człowiek jest osłoniony przed słońcem, więc no, bardzo dobry patent, bardzo dobry patent. Ja postanowiłem sobie dzisiaj zacząć dzień od czegoś lżejszego i odczepiłem się od pomysłu kiełbas. Tak więc ja dzisiaj wjeżdżam z liofilizatem, jaglanka na mleczku kokosowym. Zobaczymy. No myślę, że nie będzie to tak dobre jak kiełbasy, bo kiełbasy w takich warunkach są chyba niepobijalne. No ale tak, później chcemy pewnie skoczyć jeszcze na jakiś obiad do jakiejś restauracji, więc ja bym wolał coś takiego lżejszego zjeść, żeby później się już nie oszczędzać. Chwilę nam to zajęło, ale udało nam się spakować. Wszystko wysprzątane, zbieraliśmy wszystkie śmieci, jakie tu też były też dodatkowo, nie tylko nasze. No i jedziemy, wracamy, już jest w zasadzie trzeci dzień, godzina już jest 16, więc no nie, znowu nie udało nam się żadnych górek dobyć, nic pochodzić po górach, żadnych wycieczek, więc znowu chillowaliśmy. Trochę nam to wszystko musiało zająć, bo no mieliśmy tego dużo rozłożonego. Zjedliśmy sobie śniadanie, porobiliśmy parę rzeczy, popatrzyliśmy sobie, jak ładnie rzeczka płynie. Mamy 5 godzin drogi do domu, tak więc pewnie będziemy, myślę, dopiero 22. Najprawdopodobniej po drodze gdzieś skoczymy sobie na trasie na jakieś jeszcze jedzenie, ale myślę, że to już nie będę pokazywał. Zresztą zobaczymy, może, kto wie, może coś ciekawego się trafi. Ale jakbyśmy się już nie wiedzieli, to dzięki bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Udało nam się znaleźć na trasie jedno ciekawe miejsce z wysokimi ocenami. Nazywa się Słoneczne Wzgórze. I zaraz będziemy testować, co tu podają i zaraz zobaczycie. Już czekają. Wybraliście już coś tu ciekawego? Dobrze, to teraz pora na mnie. Patrzcie, co to zamówiłem. Maciek mówi, że dobrze się wylosowało. Nieźle to wygląda. Zjem, dam wam znać, czy warto było. I zaraz wam pokażę, co zamówił Maciek i Dawid. Dawid zamówił placek po węgiersku, a Maciek takiego burgera. Zjedliśmy. Stek był bardzo dobry, powiem wam szczerze. Bardzo dobre ceny. Zapłaciliśmy za całość w sumie 220 zł razem z piwami i zresztą to jedzenie, które widzieliście. I wszystko było mega dobre, bardzo pyszne. Jak za te ceny, no jestem zachwycony i szczególnie, że to jest w zasadzie raczej bardziej nastawione na hotel i jakieś imprezy okolicznościowe, ale tak naprawdę no tutaj na trasie takie coś 3 minuty odbiliśmy z trasy i tu się znaleźliśmy i naprawdę mega spoko, mega spoko. Tak więc polecam wam te miejsce, jakbyście chcieli wiedzieć, było smacznie. Ale to już tym razem na pewno już koniec, tak więc dzięki bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem.